Co uciekasz? Easy.
I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Wreszcie! Z dwadzieścia minut szukałem jakiegokolwiek Karnotaura na mapie. A tak w ogóle, cześć wszystkim, z tej strony Szymek, a to kolejny odcinek z Arka. W dzisiejszym odcinku spróbujemy oswoić Karnotaura, czyli oczywiście drugiego z najmniejszych zaraz po Raptorze dinozaurów, które można zrobić w grze. Dobrze. Spróbujemy go oswoić tym razem porażającymi lotkami, już nie usypiającymi. Lecimy z koksem. Trafiłem go. Nice. Dobra, zobaczymy, jakie te lotki będą lepsze. Mam nadzieję, że nie... Gdzie on idzie? O, leci do mnie. Pięknie. Pum. Prosto w niego. Nice. Grunt to strzelać w łeb. A ty nie jesteś taki mądry, żeby przejść naokoło? A, nieważne. No ucieka. Albo nie. E! Trafię cię! Padł. Nice. Wybieramy Giganotozaura, który jest chyba z dziesięć razy większy niż Karnotaur. I wybijamy niepotrzebny syf. Dobra. E, co może na pewno naszego Karnotaura tutaj wszamać? Na pewno ten drugi Karnotaur. Możemy jeszcze kropnąć tego niedźwiedzia. Co tam? Ile, za, na ile chapnięć? Dwa. No, czyli będzie miał tak z dwa... Mrówki rozwaliłem! Czyli będzie miał tak z dwa tysiące H P. Niedźwiedź będzie pewnie gorszym. Nie. Niedźwiedź tylko, jed, tylko jest tysiąc H P? Słabiutko. Dobra. Mamy Primate'a czy nie? Mamy, dobrze. W ogóle dinozaur. Karnotaur. Karnotaur to mi się kurczę przypomina z tej bajki Disneya o dinozaurach. One straszne były, pamiętam. Bałem się ich. Ale z tego co słyszałem właśnie to były przerośnięte. Były plus minus takie wielkie jak T-Rexy w normalnym życiu. Może to dlatego były takie straszne. Tak nie jest jakoś super duży, ale ma taką dziwną czachę. Nie jest tak dostojny, kurczę, jak nasz Giganotozaur, ale jest dość ciekawy, taki bardziej okrągły. Karnotaur to jest jeden z niewielu dinozaurów w Arku, które zadają krwawienie, czyli damage procentowy, czyli na przykład jakbyś na przykład chciał zaatakować takiego Giganotozaura, e, który ma siedemnaście tysięcy życia, to damage, yy, krwawienie chyba zabiera pięć procent, to by było już dużo. <laughs> A jakby na przykład zaatakował takiego gryfa, który by miał tylko pewnie z tysiąc, pięć tysięcy! pięć tysięcy H P, no krwawienie u Giganotozaura pięć razy więcej H P niż u gryfa.
Więc spoko. Jeszcze przy takich naprawdę napakowanych kreaturach jak Death, jak Deathworm, co mają naprawdę, albo alfy, co mają kurczę z niewiadomą, z niesamowicie wielką ilość H P, to krwawienie się przydaje. Krwawienie też u nas zabiera Thylacoleo, czyli lew workowaty. I to na razie tyle. I on będzie kolejny do kolekcji. Hmm. Nieprzytomność spada mu dość słabo. Dobrze, to znaczy, że nie będzie jakimś wielkim wyzwaniem. Tutaj Primate sobie jest, dobra. Ale boję się, że tego Primate'a będzie za mało. Wszystko rozwalamy na swojej drodze. Kamienie też byśmy rozwalili? Pewnie nie. Okej. Zarąbmy tego Diplodoka. Di- nie wiem w sumie, po co są Diplodoki. Diplodoki są fajne tylko dlatego, bo jak się je zabija, to się dostaje dużo Primita. To w sumie tyle. Dziękuję, dobranoc. siedemnaście. Czujecie to? Karnotaur, pamiętam na pierwszych levelach jeszcze na mapie Island. To było to, czego się nie chciało spotkać, ponieważ on był mały, ciężko było go zauważyć, a zapieprzał szybciej niż my. No i był problem. No i przez to właśnie, że był dość takim średnim dinozaurem, pojawiał się właśnie na terenach takich, yy, pojawiał się na terenach już nie takich trudnych, tylko już takich średnich. Udało się! Nice. Jest dość dziwny, ma straszne czerwone oczy, ale nie ma niczego doskonałego. Wygląda troszeczkę jak był albinosem, gdyby był bardziej biały. Dziwne są te łapki. Że nie są tak, tylko jakoś tak. Okej. Co uciekasz? Easy. Miałem farta. W drodze do domu jeszcze ogarnęliśmy samicę. I przetestujmy tego dinozaura. Siodło tutaj, damy mu z dwa tysiące życia. Yy, nie wiem, żeby lepiej chapał. No wygląda dość dziwnie. Takie połączenie T-Rexa z Raptorem. Głośny jest strasznie. Ten też. Człapią strasznie mocno. Tak chodzi giganotozaur. Moim zdaniem jest cichszy. Znaczy, słychać, że jest bardziej potężniejszy, ale one tak człapią. Dziwna sprawa. Jak one szybko... Uuu. No tak.
Wreszcie coś tu jest. Szedłem aż dotąd, żeby coś znaleźć. Oj! Pierwsza wada tego dinozaura. Dobra. Zadaje krwawienie. sto osiemnaście H P. To jak na sto dwudziesty dziewiąty poziom? Nie jest źle. Jego wielka wada. Tupanie. Druga wielka wada. Znaczy, czy wielka wada? Nawet ten mały kociak na-, chce nas zarąbać, więc wszystko będziemy musieli finiszować. Na przykład jak przecho-, przejdziemy koło takiego... Wróć. Jak przejdziemy na przykład koło takiego Karnotaura, Teriznozaurem, to Karnotaur patrzy i... Nie, <laughs> nie bije się z nim. No, tutaj tego nie ma. Prędkość, plusik. Damage, jak na takiego dinozaura, plusik. Krwawienie, wielki plusik. Możemy zadawać obrażenia chapnięciami i z rogów. Zobaczymy, ile zabierają rogi, pewnie więcej. A jak będzie, zobaczymy. Ciekawe, czy taki raptor będzie chciał nas zaatakować. Ty, tu zostań. Chcę z nim iść na solo. No i... No pewnie, że tak. Dobra. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem, em, zębów. Tak samo. Ale go odpychamy. Nieźle, ale to chyba dlatego, że jest mniejszy, coś w tym stylu. Więc cóż, Karnotaur. Moim zdaniem całkiem niezły dinozaur jak na początek, ale później no, są lepsze T-Rex, Spino i Giganotozaur. Ale to chyba było oczywiste. Moim zdaniem spoko dinozaur. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądałeś do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć. Już na pierwszy rzut oka rzuca nam się to. Grzyb. E! E! Spokojnie! E!